Czym my się bardziej martwimy? Że słyszymy, że nasz przyjaciel, znajomy, sąsiad złamał przysięgę małżeńską, czy złamał rękę? Coś złamał, ale co złamał? Przysięgę. No to przysięgę to miliony ludzi w tym kraju złamało, ale rękę złamał, patrz, no i nie zrasta mu się. Coś takiego. Proszę Państwa, jak my, chrześcijanie, reagujemy, że ktoś nam właśnie o tym mówi? Moja córka złamała przysięgę małżeńską, tą w kościele, przy organach, fanfarach Bogu, w Trójcy Świętym Jedynym, wszystkich świętych Maryi. Podpisywali w zakrystii, podpisywali przy ołtarzu, podpisywali w kancelarii, świadkowie ściągnięci byli, żeby świadczyli, że to było. No już proszę Państwa, no nie ma mocniejszej formy, żeby to po ludzku scementować. A ktoś zrobił pstryk i od Gośki poszedł do Aśki. Jak my na to reagujemy? No ludzie różnie reagują. Niektórzy mówią, no ta, teraz takie czasy. Niektórzy, żeby jeszcze bardziej ciekawie zaistnieć, mówią tia. Moja córka z nowym facetem w Anglii mieszka. Tia, tia, no. No co zrobić, no co zrobić? No nic nie zrobić, no. To jeszcze inni mówią tak. Niektórzy mówią tak mądrze, bo my wtedy nieraz staramy się być mądrzy. Ja, proszę Państwa, parę razy w życiu też mocno służyłem, żeby zająć stanowisko czyste i jasne. I nieraz mówimy, no tak właśnie, nieraz to się tak ułoży. No kto przewidzi, no? Kto przewidzi? Takie mamy mądre zwroty na takie różne trudne sytuacje. Proszę Państwa, ilu z nas potrafi spokojnie, patrząc w oczy, powiedzieć, to niedobrze, że pani córka złamała przysięgę małżeńską. To niedobrze. Bez wywyższania się, bez osądzania, bo może ta córka prędzej przed nami wszystkimi będzie w niebie, nie wiem. Ale to, że złamała przysięgę małżeńską, to jest niedobrze. I my to powinniśmy mówić tak, jak Jezus mówił, prosto w oczy prawdę. Prosto w oczy prawdę.